Dzień dobry, świetlista istoto. Cieszę się, że jesteś ze mną w trakcie tego porannego kontemplowania mądrości naszych przodków, mądrości zapisanych w Wedach, a które wraz z Arim dla Ciebie czytamy w stacji wysokiej wibracji w Nadziemnej T V. I wspólnie kontemplujemy ten tekst, zastanawiając się nad tym, co dla nas znaczy. Tekst Słońce będzie już na niebie. To, co jest dla Ciebie istotne, by wiedzieć, jeżeli spotykasz się z nami pierwszy raz, to jest sześćdziesiąte trzecie czytanie. Jesteśmy w jednej trzeciej Bhagavad Gita, w rozdziale szóstym. Rozdział pod tytułem Jnana Yoga. Wedy można czytać pojedynczo, czyli każdy tekst osobno. Można też czytać od samego początku do końca. Jeżeli jesteś tym zainteresowana, zainteresowany, to zapraszam do poprzednich treści. Można też potraktować Wedy jak wyrocznie i poczuć, który tekst jest dla ciebie ważny na dany dzień i wysłuchać tylko i wyłącznie tego konkretnego tekstu. Zatem zapraszam. Rozdział szósty, Jnana Yoga. Tekst pierwszy. Najwyższa osoba Boga rzekł: kto nie przywiązuje się do owoców swojej pracy i pełni swój obowiązek tak, jak powinien, ten posiada prawdziwe wyrzeczenie i jest prawdziwym mistykiem, nie zaś ten, kto nie zapala ognia i nie wykonuje żadnej pracy. Znaczenie. W rozdziale tym Pan tłumaczy, iż ośmiostopniowy proces jogi jest środkiem kontroli zmysłów i umysłu. Jednakże jest to system bardzo trudny dla większości ludzi, szczególnie w tym wieku Kali. Chociaż rozdział ten poleca ośmiostopniowy proces jogi, to jednak Pan podkreśla, że najlepszym jest proces karma jogi, czyli Działanie świadomości Krszny. Każdy w tym świecie, świecie pracuje, aby utrzymać swoją rodzinę i majątek, ale nikt nie pracuje bezinteresownie, nie mając na celu zadowolenia własnych zmysłów, czy to w pojęciu węższym, czy rozszerzonym. Kryterium doskonałości jest praca w świadomości Krszny, a nie praca w celu korzystania z jej efektów. Praca w świadomości Krszny jest obowiązkiem każdej istoty, gdyż wszystkie one są konstytucjonalnie integralnymi cząstkami Najwyższego. Ja tylko ze swojej strony dodam, że dla mnie najważniejszym imieniem Krszny jest prawda absolutna. I dla lepszego zrozumienia tej treści będę używała tego imienia, czytając znaczenie, które nam przedstawia Sri Srimad. Praca w świadomości prawdy absolutnej jest obowiązkiem każdej istoty, gdyż wszystkie one są konstytucjonalnie integralnymi cząstkami Najwyższego. Części ciała pracują dla zadowolenia całego ciała. Kończyny ciała nie pracują dla samozadowolenia, ale dla zadowolenia całości. Podobnie, kiedy żywa istota pracuje dla zadowolenia najwyższej całości, a nie dla samozadowolenia, jest ona doskonałym joginem, doskonałym sanyasinem. Sanyasini czasami myślą, że zostali wyzwoleni od wszelkich obowiązków materialnych i dlatego przestają spełniać Agnihotra Jainę, ofiary ogniowe. W rzeczywistości chodzi im o korzyść własną, jako że celem jest ich zjednoczenie się z bezosobowym Brahmanem. Pragnienie takie przewyższa każde pragnienie materialne, ale nie jest ono pozbawione bezinteresowności. Podobnie jogin, mistyk, który praktykuje system jogi polegający na medytacji z półotwartymi oczyma i unika wszelkiej działalności materialnej, również pragnie zadowolić swoje własne ja. Osoba w świadomości Krszny, czyli w świadomości prawdy absolutnej, natomiast pracuje dla zadowolenia całości i pozbawiona jest samointeresowności. Osoba świadoma Krszny zawsze wolna jest od pragnienia samozadowolenia. Jej kryterium sukcesu jest zadowolenie Krszny, prawdy absolutnej. I dlatego jest ona doskonałym sanyasinem, doskonałym joginem. Pan Caitanya, najwyższy symbol doskonałego wyrzeczenia, modli się w ten sposób. O Wszechmogący Panie, nie pragnę bogactw ani pięknych kobiet, ani nie zależy mi na tym, aby mieć jakichś zwolenników. Moim jedynym pragnieniem jest służyć Tobie w oddaniu, narodziny po narodzinach. Tyle tekst pierwszy.
Tekst drugi. To, co nazywa się wyrzeczeniem, jest tym samym co joga, czyli połączeniem się z Najwyższym, o synu Pandu, gdyż nikt nie może zostać joginem, dopóki nie porzuci pragnienia zadowolenia zmysłów. Znaczenie. Prawdziwa sannyasa yoga, yoga, czyli bhakti, oznacza, że należy poznać swoją konstytucjonalną pozycję i działać zgodnie z tą wiedzą. Żywa istota nie ma oddzielnej, niezależnej tożsamości, ale jest marginalną energią Najwyższego. Jeśli znajduje się ona w matni energii materialnej, jest wtedy uwarunkowana. Kiedy zaś jest świadoma Krszny, czyli świadoma energii duchowej, wówczas znajduje się w swoim prawdziwym i naturalnym stanie życia. Zatem gdy ktoś posiada kompletną wiedzę, porzuca on wszelkie uciechy zmysłowe, to znaczy wyrzeka się wszystkich czynności mających na celu zadowolenie zmysłów. Praktykowane jest to przez joginów, którzy powściągają zmysły od przywiązań materialnych. Ale osoba w świadomości Krszny nie ma okazji angażowania zmysłów w czynności nie mające związku z Krszną, z prawdą absolutną. Dlatego osoba świadoma Krszny jest jednocześnie i joginem, i sanyasinem. Cel wiedzy i panowania nad zmysłami, czyli cel procesów dżinany i jogi, jest automatycznie realizowany w świadomości Krszny. Dlatego, kto nie jest w stanie wyrzec się czynności wynikających z jego egoistycznej natury, praktykowanie dżinany i jogi jest bezcelowe. Prawdziwym celem dla żywej istoty jest porzucenie egoistycznego zadowalania swoich zmysłów i przygotowanie do zadowalania Najwyższego, czyli prawdy absolutnej. Osoba świadoma Krszny nie pragnie żadnego rodzaju przyjemności dla siebie samej, ale zawsze zaangażowana jest w zadowolenie Najwyższego. Ten, kto nie ma żadnej wiedzy o Najwyższym, musi zajmować się samozadowalaniem, gdyż nikt nie może pozostać na platformie bezczynności. Wszystkie cele w doskonały sposób osiąga się przez praktykę świadomości Krszny, czyli prawdy absolutnej. Hmm. Ciekawe. Tekst numer trzy. Dla tego, kto jest neofitą w ośmiostopniowym systemie jogi, praca jest uważana za środek, a dla tego, kto już jest zaawansowany w jodze, środkiem jest porzucenie wszelkich czynności materialnych. Znaczenie.
Jogą nazywany jest proces połączenia się z Najwyższym, który można porównać do drabiny prowadzącej do szczytu realizacji duchowej. Drabina ta zaczyna się od najniższego etapu życia materialnego żywej istoty i wznosi się do doskonałości samorealizacji w czystym życiu duchowym. Poszczególne części tej drabiny znane są pod różnymi nazwami, odpowiadającymi różnym jej wysokościom. Cała drabina nazywana jest jogą i można podzielić ją na trzy części, mianowicie Jnana yoga, Dhyana yoga i Bhakti yoga. Jej początek nazywany jest etapem Yagarurukshu, a najwyższy szczebel nazywa się Yagaruda. I jeśli chodzi o system jogi ośmiostopniowej, to początkowe próby wejścia w medytację poprzez przestrzeganie regulujących zasad i praktykę rozmaitych siedzących póz, które są mniej lub bardziej ćwiczeniami cielesnymi, uważane są za materialne działania dla osiągnięcia rezultatów. Wszystkie takie czynności prowadzą do osiągnięcia doskonałej równowagi umysłowej, umożliwiającej kontrolę zmysłów. Gdy ktoś osiąga doskonałość w praktyce medytacyjnej, wstrzymuje się wtedy od wszelkich niepożądanych czynności umysłowych. Osoba świadomo, świadoma Krszny, czyli prawdy absolutnej, jednakże już od samego początku usytuowana jest na platformie medytacji, gdyż zawsze myśli ona o Krsznie. I ponieważ jest bezustannie zaangażowana w służbę dla Pana, należy uważać, że porzuciła ona wszelkie czynności materialne. Tekst numer cztery. Mówi się o osobie, że osiągnęła jogę, gdy wyrzekłszy się wszelkich pragnień materialnych, nigdy już nie czyni ona nic dla zadowolenia własnych zmysłów, ani nie angażuje się w czynności dla rezultatów. Znaczenie. Ten, kto całkowicie zaangażowany jest w transcendentalną służbę miłości dla Pana, czyli dla prawdy absolutnej, jest zadowolony w sobie samym, a zatem nie poszukuje już uciech zmysłowych, ani nie angażuje się w pracę dla korzyści. Ten natomiast, kto nie służy Panu, musi zadowalać zmysły, gdyż nie można żyć bez żadnego zajęcia. Nie będąc świadomym Krszny, poszukuje on jakichś egoistycznych zajęć, czy to w pospolitym, czy też w szerszym tego słowa znaczeniu. Natomiast osoba świadoma Krszny, prawdy absolutnej, może robić wszystko dla zadowolenia Pana i w ten sposób może być całkowicie wolną od zadowalania zmysłów.
Ten, kto nie ma takiej świadomości, musi pozbywać się pragnień materialnych w sposób mechaniczny, zanim wzniesie się do szczytowego stopnia drabiny jogi. Zatem teraz kilka słów ode mnie. Ciekawe jest to stwierdzenie o mechanicznym pozbywaniu się myśli. To jest chyba jednak ten stan, w którym jest większość z nas, czyli stan, w którym nie urodziliśmy się świadomi prawdy absolutnej. Otworzyliśmy oczy i zobaczyliśmy, że jesteśmy odrębnymi jednostkami. Chociaż osobiście mam wrażenie, że każde dziecko rodzi się świadome, tylko my po prostu tego nie pamiętamy. Potem jakby proces wychowania, kontaktu społecznego z innymi nieprzebudzonymi trochę nas usypia i oddala od tej świadomości. Dlatego najczęściej potrzebujemy tego mechanicznego oddzielania się od myśli, czyli stanu, w którym potrzebujemy trochę na siłę przemóc nasze ciało fizyczne w medytacji na przykład, bo zauważ, świetlista istoto, chociaż może ciebie to nie dotyczy, bo nie wiem na jakim poziomie, w jakim stanie jesteś, ale większość z nas, siadając do medytacji, odczuwa dyskomfort. Ciało się buntuje. Ciało mówi, tu mnie swędzi, tam mnie swędzi, tu mnie boli, to jest niewygodne. Potem odzywa się umysł i mówi, po co to robisz? To jest nudne. Po kilku minutach nagle okazuje się, że jest to tak trudne być samemu ze sobą, że bardzo dużo ludzi po prostu z tego stanu wychodzi albo zewnętrznie medytuje, czyli ktoś, kto ogląda z zewnątrz tę osobę, myśli, że ta osoba medytuje, ale wewnątrz odbywa się cały czas ten sam proces myślowy i ta sama wewnętrzna walka ego.
To jest niełatwe, ale warte do przezwyciężenia, do przejścia. To jest dla mnie taki rytuał przejścia, można powiedzieć, czyli stan, w którym udaje nam się na tyle długo być w sobie, że te dolegliwości mijają i dzieje się coś w nas. Zaczynamy czuć jedność z wszystkim. I teraz ten stan jedności z wszystkim powoduje, że nasze działania automatycznie zaczynają być bardziej dla całości, a nie dla naszego pojedynczego ego. Ponieważ czujemy, jak potężny wpływ każde nasze działanie ma nie, na, nie tylko na nasze pojedyncze życie, tylko na całość, na całą prawdę absolutną, która nas otacza, na całą świadomość, na świadomość całości. I to jest joga. Oczywiście współcześnie joga często jest traktowana jako ćwiczenie fizyczne, czasem mentalne, niestety niezbyt często duchowe, chociaż może coraz częściej. Działanie jogi jest jakby spłaszczone. A chodzi o to, żeby jednak zobaczyć, że w jodze jest potęga. Potęga właśnie tego zjednoczenia. Potęga przebudzenia. Potęga połączenia z całością w prawdzie absolutnej. I ta wiedza jest o tyle istotna, że w zależności od tego, jaką mamy intencję, ćwicząc, praktykując jogę, taki będziemy mieć efekt. Czyli jeżeli idziemy na jogę dlatego, że mamy stres i przeżywamy jakiś kryzys albo potrzebujemy się poruszać, to efekt będziemy mieli taki faktycznie. Pozbędziemy, pozbędziemy się stresu i będziemy bardziej elastyczni. Ale jeżeli będziemy praktykować jogę ku najwyższej świadomości i zjednoczeniu ku najwyższym celom, to to osiągniemy również, równocześnie osiągając elastyczność i spokój. Ale dojdziemy dalej. Dlatego intencja jest tak ważna, a intencja bardzo często wynika z wiedzy. Zatem dziękuję Bhagavad Gicie, że daje nam tę wiedzę, że jogą możemy dotrzeć dalej. Mocą miłości mojego serca błogosławię najlepsze nasze intencje, tak by się realizowały ku najwyższemu dobru i prawdzie absolutnej. Pięknego dnia, świetlista istoto. Do jutra.